W tym roku Seba zaprasza mnie na walentynki do kina na dwa filmy, które strasznie chciałabym obejrzeć. W sensie na początku idziemy na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a później na biografię o Zenku Martyniuku. Tak, będzie super romantycznie. Mam nadzieję, że jak ten film ma tytuł trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to nie będzie tyle trwał. W sensie mam nadzieję, że będzie trochę krócej. No bo ja mam za tydzień umówione tipsy. W ogóle <laughs> najśmieszniejsze jest to, że jak byłam singielką, to nienawidziłam walentynek. A teraz, jak mam chłopaka, to je uwielbiam. W sensie, czy to nie jest dziwne? Jakby mój mózg jest tak tajemniczy, że on jakby sam dla mnie jest tajemniczy. Naukowcy mogliby go wziąć i badać przez pięć lat i nic by nie znaleźli. A jakby myślę, że w tym roku zrobimy sobie z Sebą tatuaż na walentynki. O mój Boże, wymyśliłam sobie już nawet taki wzór, w sensie obczaj to, nigdy takiego w życiu nie widziałam. Dmuchawiec, z którego wylatują ptaszki, które zmieniają się w piórka i te piórka zmieniają się w imię Seba? Czy to nie jest cudowne? Dlaczego nikt wcześniej na to nie wpadł? Jakby, <laughs> dziewczyny, trochę oryginalności. Chyba za małe mam te usta, już mi chyba schodzi ten kwas. Ale Jessie, ale powiedz szczerze, zobacz, nie wydaje ci się, że te moje usta to już takie małe są? Nie wiem, mi się wydaje, że ta moja kosmetyczka to mnie oszukała, no zobacz, ona mi chyba wodę wstrzyknęła, no zobacz. No nic nie widać, one chyba małe są. No ja chciałam jakiś efekt, a nie, no chyba każdy powinien widzieć, że sobie zrobiłam te usta, no nie, no chyba nie robiłam ich po to, żeby nikt tego nie widział. No jakby płacę, jakby wymagam, nie? O mój Boże, Jessica, wiesz czego ja się dowiedziałam? Jedna matka nazwała swoje dziecko Geronimo Martins, bo poznała się z mężem w Biedronce? O mój Boże, w sensie to jest takie romantyczne! O mój Boże, Jessie, ale musisz posłuchać tej historii. Poznaliśmy się wtedy, kiedy ja byłam ubrana w czarne lateksowe leginsy. O Jezus. Czarną skórzaną kurtkę i białe kozaczki. Boże, musiała wyglądać przepięknie. Pamiętasz? Ja kłóciłam się z kasjerką, że nie zapłacę za czekoladę, z której wyjadłam orzechy. Proste, ja też bym nie zapłaciła. Co to za kasjerka? Jezu, jaka znieczulica. A ty w tamtym momencie próbowałeś pobić ochroniarza, ponieważ nie pozwolił ci pić w sklepie. <laughs> Jezu, jacy podli ludzie w tej Biedronce i oni poznali się w takich warunkach. O Jezu, to takie romantyczne. Mam nadzieję, że sklep zapłacił im za straty moralne i ufundował ślub, bo to najpiękniejsza historia, jaką w życiu słyszałam. Jezu, ale Jessie, czemu nam się nie przytrafiają takie romantyczne historie, no? Jakby nie wiem, czemu mój Seba nie może być taki romantyczny. Nie wiem, o co mu chodzi, ale mówi mi, że mnie nienawidzi i że woli Kaśkę. Natomiast ja po prostu czuję, że mogę go zmienić. W sensie, Łobuz kocha najbardziej. Ej, Jessie, ja to się muszę zapytać na grupie, czy jest jakaś dotacja na opaleniznę. Ja to się już jakaś blada robię. Moim zdaniem solarium powinno być na Narodowy Fundusz Zdrowia, bo jakby Harvardu nie kończyłam, ale wiem, że jak się człowiek opala, to się wytwarza witamina D, więc jakby to jest dbanie o swoje zdrowie. W sensie, Jessie, ja wiem. Wiesz, kto powinien płacić. Ty wiesz, kto powinien płacić. No. Bezdzietne lambadziary. Wiesz za co? Za ich egoizm. Nieprzydatne są, dzieci nie rodzą, to niech płacą prawdziwym kobietom. Jessie, no wiesz, no, no wiesz jaki jest Seba, no Seba jest jaki jest, no do Kaśki chodzi, do Kaśki chodzi. Ale chłopak klasę ma, to jest najważniejsze, nie jest się wstyd z nim pokazać. Jak podjeżdża na randkę, to B M W podjedzie, no nie? Na walentynki to też Jessie, wiesz, B M W podjedzie. No, od ojca pożyczył. A, a ty pamiętasz, co kiedyś takim Fiatem Gratem podjechał pod blok i myślał, że się z nim umówię, no. <laughs> Ja mu mówię, wiesz co ja mu powiedziałam? Człowieku, jak ja wychodzę z auta, to ja lubię, żeby każdy się na mnie patrzył. Tak więc w sensie bynajmniej zabieraj tego grata, bo on nie jest reprezentacyjny. Żeby nie myślał, że wiesz, głupia jestem. A ty mnie pytasz, jaki prezent Seba dostanie na walentynki. No, Jessie, a przecież ty wiesz, że ja robię zawsze najlepsze prezenty na walentynki. W tym roku uważaj, tylko uważaj, żebyś nie ściągnęła ode mnie, ale uważaj. W tym roku wzięłam moje zdjęcia i zdjęcia Seby, zaniosłam do fotografa, on się podobno zna na tym Photoshopie i zrobił wizualizację zdjęć naszych przyszłych dzieci. Zrobił mnóstwo odbitek, zrobił cały album, jak jesteśmy na wakacjach, w górach. Jakby ja wiem, że Seba padnie. W sensie, <laughs> on nie mieje z zachwytu. Ej, Jessie, bo ja się teraz to poważnie obawiam, bo mi się wydaje, że ten mój prezent to nie wystarczy sobie. No więc ja nie wiem, ja to jeszcze wpadłam na taki jeden, no nie wiem, co ty myślisz, ale pomyślałam sobie, żeby wytatuować imię Seby po chińsku. Ale wiesz, co ja mówię, Jessie, no jeszcze nikomu nie zaszkodził tatuaż z imieniem po chińsku. Ale wiesz, w ogóle to jest, moim zdaniem, to jest mega śmieszne, no bo ja Harvardu nie studiowałam, ale mnie to dziwi, że niby Chiny, niby tak daleko, niby inny kraj, a normalne polskie imiona są i se można wytatuować. No bo, no bo chyba, no jak, jak tatuuję Seba, no to ja mam chyba Seba napisane na tym tatuażu, tak? W sensie jak, jak ja poproszę, to oni mi tymi znaczkami Seba napiszą, tak? To będzie napisane, żebym ja zaraz jakiejś zupy pomidorowej albo, albo chińskiej zupy nie miała wytatuowanej. A, a kto to się pozna? No przecież i tak chińskiego nikt nie zna. No przecież wiesz, że Seba to ledwo podstawówkę skończył, no. Ja mu powiem, że tam jest jego imię wytatuowane. Niech se tam tatuują. To nawet nie muszą być chińskie, no niech sobie jakieś znaczki wytatuują. Na osiedlu bardzo fajny chłopak jest, tatuuje. No, bardzo higienicznie. Wiesz, współcześnie, higienicznie robi. No, ma te, te igły, głupoty, wodą, wrzątkiem odkaża, tak. Tam to jest bardzo bezpiecznie, wiesz, się jakimś syfem chociaż nie zarazisz. To ja mu powiem, żeby coś tam sobie wymyślił, mi wytatuował tam niby Seba. No ja myślę, że wtedy to już będzie dobry prezent. No a co, co do mnie, no to, to ja nie wiem, co mi Seba kupi. No wiesz, że mój Seba to jest totalny kawalarz, no. W tamtym roku to mi kupił nowe garnki i patelnie, bo mówi, że no słabo kotleta smażę. Słabo, przypalam, więc mi kupił nowe. A w tym roku to ja nie wiem, no ten mój kawalarz to mówi, że mi wagę kupi. No, żebym schudła. Ale wiesz, jaki jest Seba. Seba to jest totalny kawalarz. Jakby Ja mówię ci, ja zawsze chciałam niegrzecznego chłopca. No to teraz mam? To teraz się muszę, wiesz, z niegrzecznym chłopcem użerać. Ale wiesz, ja jestem też niebezpieczna kobieta, kolorowa kobieta, to ja lubię wyzwania. Ale walentynki to jest święto wolne od pracy, nie? W sensie, w sensie nie idzie się wtedy do roboty, co? Idzie się? O mój Boże, oni w tym państwie to w ogóle żadnych świętości nie mają. Ja ci mówiłam, Jessie, że ja Harvardu nie kończyłam, ale jakbym ja się wreszcie za to państwo wzięła, to tutaj byłby wreszcie porządek. Ja ci mówiłam. No ja wiem, no nie może być za dużo świąt. Ja wiem, no ludzie muszą pracować, zarabiać. Wiesz, Jessie, ja akurat do pracy nie zostałam stworzona, no ale inni powinni na mnie zarabiać, tak więc no, no jakieś dni muszą być pracujące, no ale też muszą być dni wolne. I ja tutaj po prostu mam taki postulat, żeby może po prostu te inne durne święta wyrzucić. No ja nie wiem, no ten trzeci maj, jedenastego listopada, to przecież to nikt nawet nie wie, co my świętujemy. Ktoś, ktoś to wie? Ty to wiesz? Ja to nie wiem tego, co to jest. No to właśnie, no to, to jest, to jest bez sensu robione. A, a, a walentynki to każdy wie, co to jest. To jest święto miłości, pięknej, prawdziwej, danej mi od Boga, więc ja bym to chciała świętować, ja bym chciała dzień wolny mieć. Nawet sobie taki repertuar dla siebie przygotowałam. Yo here whenever be. Z tego Titanica, no, bo my to z tobą lubimy, kulturę, filmy. My heart Mi to łatwo te języki wchodzą, wiesz, że mi łatwo. Ja to Harvardu nie kończyłam, ale jakbym, jakbym skończyła, to ja bym pierwsze tutaj to państwo naprawiła. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. Wiesz, ja to ci powiem, no jak wrócimy z tego kina, wieczór będzie, no to już na mojego Sebę będzie mojito czekało zimne, zmrożone. Tak, ja nawet umiem. A później, no to wiadomo, na jakieś balety idziemy, nie? No bo ja to kobieta jestem rozrywkowa, kolorowa kobieta jestem, to mi tam jakieś kino nie wystarczy, nie? Się już wynudziłam, te godziny na tych filmach siedziałam, to jakieś rozrywki potrzebuję, nie? No, ty wiesz, Jessie, ty wiesz jak jest, ja kolorowa kobieta jestem. Tak więc Jessie, no wiesz, ja to lecę, bo ja muszę się zrobić przed tymi walentynkami na solarkę, muszę pójść, no i wiesz, muszę do tej kosmetyczki pójść, no bo zobacz, no małe mi te usta zrobiła, no no wodę mi wstrzyknęła, no oszukała mnie, no no małe. No ja widzę, no no no, no one za małe są, ja większe chciałam, no. Za co ja płacę? To idę do niej, wykłócę się. Mi się należy, nie? Ja do roboty stworzona nie jestem kobieta. Tak, kochani, i dziękuję wam bardzo za uwagę. Miałam mega ubaw przy kręceniu tego filmu. Jeżeli wy też, zostawcie mi kciuka w górę dla tego artyzmu i tej sztuki, którą zrobiłam sobie na twarzy i dla moich tatuaży Jolo i Seba. Zajrzyjcie także na mojego Instagrama i na mojego TikToka, a ja już się z wami żegnam. Nie żułam gumy od, od bardzo dawna, bo mi nie wolno, bo, bo za mocno zaciskam szczęki. Ale zżyłam do tego filmu dla was, więc ja już się z wami żegnam. Pa, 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 pa i do zobaczenia!